Szaranowicz.
Witamy Państwa i zapraszamy na mecz grupowy, po którym spodziewamy się ostrej walki przez całe spotkanie.
Ruszyli. Piłkarze Romy rozpoczęli spotkanie. Blisko pole karne, może strzelać. Zdecydował się na strzał. Obronił, ale piłka na boisku. Pjanic. Francesco Totti teraz. Dobra okazja. Zdobywają bramkę. Gol rzadkiej urody, a podanie.
Podanie znakomite. Widać doskonały przegląd pola.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Czy to wykorzysta? Uderza! Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję. Pamiętasz, Włodek, reprezentację Francji i jej bezwzględną dominację, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata czy Mistrzostwa Europy?
Tak, to była taka dominacja w stylu niemieckim, hiszpańskim teraz. Byli mistrzami Europy.
Czy uderzenie w stronę bramki? Bramka nie, słupek! Francuska myśl szkoleniowa ceniona jest nie tylko u nich w kraju, ale również w Anglii.
Tak, tacy trenerzy jak Wenger, Houllier.
Tak, sędzia nie ma wątpliwości. Rzut karny dla Francji. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul. Trafia!
Piłka wpada do siatki. Pewnie, precyzyjnie i jak widzimy, piłka w bramce.
Podczas karnych bramkarz nic nie musi.
Et but pour la France, 15e minute, numéro 10, Karim Benzema.
Presja ciąży głównie na strzelcu. On ją wytrzymał i posłał piłkę do siatki.
Rossi. Pjanic. Nekon. Dobre, wysokie podanie do Benzemy. Dobre odebranie piłki bez faulu.
Benzema. Payet. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Blisko pole karne. Mekon. Dobrze w pole karne. Valbuena. Benzema. Świetna obrona. Gervinho. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Payet. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Roma rozpocznie grę od linii bocznej. A teraz przy piłce Totti. Payet. I De Rossi. Piłka wyszła na aut i od bocznej linii Francuzi. Pogba. Zdecydował się dośrodkować. Gol dla Francji! Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Bramkarz był bez szans. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał.
Gervinho. Może być groźnie, Roma blisko pola karnego. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Pjanic. No przejął, ale nie opanował piłki. Daniele De Rossi. Mekon. Daniele De Rossi teraz. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Ładne dogranie.
Le temps additionnel, 3 minutes minimum. Changement de joueur.
Varane. Valbuena. Pjanic. Po pierwszej połowie mamy 2-1.
Pierwsza połowa za nami. Chyba istotny moment to rzut karny.
Sur vous dès le retour des joueurs sur la pelouse pour continuer à mettre le feu.
Pierwsza połowa należała zdecydowanie do Francuzów. Ciekawe, jak potoczą się losy tego pojedynku w drugiej części spotkania. Właśnie rozpoczęli. Francja prowadzi. Benzema. Payet. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Brawo! Bramka dla Francji! Gervinho. Ależ walka o piłkę. Po gwizdku rzut wolny dla Francji. Dobre przejęcie, brawo. Gervinho. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Niecelnie, niedokładnie i będzie out dla rywali.
Un changement se prépare.
Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Payet. Valbuena. Czy to wykorzysta? Payet! Broni i grają dalej. Pogba. No brawo, świetne wyjście z wodem.
Przedarł się dalej.
Uderzenie w stronę bramki.
Benzema. Próbował piętą, ale rywal wychwycił. Pjanic. Ashley Cole teraz. Ma możliwość dośrodkowania. Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. I będziemy mieli rzut rożny. Strzał głową. Odbił piłkę. Pjanic zdecydował się na strzał. Piłka w rękach bramkarza. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym. Dobra interwencja. Pjanic. Mekon. O, mogło być groźnie, ale obrona nie śpi. Valbuena. Nie jest sam. Dograł w pole karne. I głową wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Może zagrać do środka, do swojego partnera. Payet. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Nieudana obrona. No, teraz mają szansę. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Ashley Cole. To była interwencja najwyższej klasy.
Znakomita ocena sytuacji, a także refleks.
Bramkarz pokazuje, aby podeszli wyżej.
Tylko czy to cokolwiek da?
Payet.
Pogba. Ach, dobrze, wbiega na wolne pole. Będzie strzelał? Świetnie interweniuje. Piłka poza linią końcową. Rzut rożny dla Francji. Wybijając główką, oddalił zagrożenie. Neką. Posyła w pole karne. Mecz właśnie się zakończył. Ciekawe spotkanie.